Na waszych ekranach szalony chiński projekt, o którym mówi teraz cały świat. To największa konstrukcja w historii ludzkości, zapora trzech przełomów. I najbardziej szokujące jest to, że przez nią nasza planeta zaczęła obracać się o sześć setnych mikrosekundy wolniej. To pierwszy w historii ludzkości obiekt, który miał bezpośredni wpływ na całą Ziemię. Ale jak to w ogóle możliwe? Chodzi o to, że ta zapora zatrzymuje tak ogromną ilość wody, że zmieniła rozkład masy na naszej planecie. To największy obiekt, jaki kiedykolwiek został zbudowany przez człowieka. Ma wysokość sto osiemdziesiąt pięć metrów i waży rekordowe sześćdziesiąt sześć milionów ton. Na przykład na tych nagraniach widać, jak po zaporze poruszają się gigantyczne tankowce przy pomocy improwizowanego systemu wind. A ta infografika pokazuje, jak bardzo zmieniła się rzeka Jangcy po zbudowaniu tej zapory. Naukowcy wciąż nie potrafią dokładnie przewidzieć, jaki wpływ będzie miała ta konstrukcja na Ziemię w przyszłości. Jedno jest pewne. Chińscy inżynierowie znów zadziwili cały świat. Więcej szalonych projektów z całego świata publikujemy na naszym kanale Telegram. Link w profilu.